Historia ta początek swój ma w niewielkich, choć znanych Głubczycach. Mieszka tu pewien znany chłopiec, któremu imię
Harry Potter.
Żarcik XD. Tak naprawdę dzisiejsza historia jest nie o jednym, a o dwóch młodych, choć wątpliwej błyskotliwości czarodziejach, których drogi mają się niebawem skrzyżować.
O, czekajcie, dostałem! Halo, halo, dostałem list! Mamy przyjemność poinformowania o przyjęciu cię do Szkoły Magii i Czarodziejstwa Hogwart jako ucznia piątego roku.
Jako ucznia piątego roku? Czemu jako piątego roku? Rok szkolny rozpoczyna się 1 września, podstawowe wyposażenie już zostało dla ciebie skompletowane i będzie ci to... Co? Jak ja chciałem się udać na ulicę Pokątną?
Jak zapewne ci wiadomo, dekret o uzasadnionych restrykcjach wobec niepełnoletnich czarodziejów zakazuje używania magii przez uczniów poniżej 17 roku życia, poza terenem szkoły.
Jednakże w ramach wyjątkowych okoliczności ministerstwo postanowiło udzielić zgody, by profesor Eleazar Fig
Profesor Fig, goofy ass name, kurwa. Elazar Fig mógł pomóc ci podszlifować umiejętności rzucania czarów przed waszą wspólną podróżą z Londynu do zamku.
w celu wzięcia udziału w uczcie rozpoczynającej semestr i ceremonii przydziału.
Wyrazami szacunku, Matylda Weasley? Weasley?
Matylda Weasley?
O kurwa, to jest ta Weasley? Z tej rodziny?
Wicedyrektorka? Nieźle.
Zanim nasi bohaterowie gdziekolwiek wyruszyli, musieli wypełnić ankietę. Tak, ankietę. Mało to magiczne, ale jebać.
Michael? Jak ja się nazywałem? Rychdripus? Rychdripus, nie? Nie, nie, jak? Rychdripus, tak. Rychdripers. To jestem ja, kurwa. Pierdolony, kurwa.
Ta postać robi kupcie.
Dobra, więc Jessica Klusek. Czarownica, no jesteśmy, no tak. Wydaje mi się, że jesteśmy czarownicą.
Do jakiego domu zostanę przydzielony? Do Azkabanu. Po tym, co zrobię, kurwa, w pierwszym dniu mojej przygody w szkole Hogwart. Lecymy!
Hufflepuff, dobra.
No i zajebiście. Nareszcie przyszła chwila na to, na co wszyscy czekali.
Co się dzieje? O kurwa, dzwonią dzwony. Kto jest kompanem podróży?
Jessica Klusek.
Michael Rychdripus. Jego przygoda zaczyna się teraz.
Jessica Klusek.
Ej, a wy zawsze tacy dziwni jesteście, czy...
Dobra, przestań, wiesz, kim ja jestem? Kurwa, zabójcą! Będę największym czarnoksiężnikiem, kurwa!
Okej. A ja jestem Karolina. No bo wiecie, w każdej opowieści musi być debil, jeszcze większy debil, no i jakiś useless. Cześć. Jestem tylko w razie, gdyby znalazł się jakiś sponsor, żeby zasponsorować animację, siema. Jakieś lokowanko, ktoś coś.
Jestem specjalny.
Jesteśmy!
Jesteśmy.
Jeszcze nieświadomi tego, co ich zaraz czeka, nowo poznani przyjaciele wsiedli do powozu i odlecieli w kierunku znanej wszystkim, nawet wam mugolskie łachy, szkoły magii.
Ej, co to jest, bo wydaje strasznie irytujące dźwięki.
Chciałam więcej, czułam mniej.
Da się to jakoś wyłączyć?
Oho!
Otóż potrafię czytać mowę waszek. A to jest po waszkowemu napisane.
Daj mnie to, kurwa!
O nie, rebelia goblinów.
Głównym antagonistą jest Meduza. <laughs> Ork. <laughs> O kurwa!
Co do cholery... Cholipki? Cholipka! Co tu się dzieje? Bagaże to najgorsze, co mogło nas spotkać. O, cholipka.
Kurwa! Co jest kurwa?
Ale akcja.
Ja pier...
Przygotujcie się na mocne lądowanie.
O kurwa, co to jest?
Kurde, no jakaś jaskinia jak na moje. Mi się wydaje, że teraz będzie element survivalu. Będziemy musieli ściąć drzewa i zbudować pierwszy domek. Tak, tak mi się wydaje.
A jak na moje to jest twierdza, debile. To zobaczcie.
Piękna twierdza, profesorze, czy możemy ruszać dalej? Ponieważ nie mogę się doczekać mojego pierwszego dnia w Hogwarcie.
Aha. Dobra, chodźcie, tylko się nie rozdzielacie, bo byłby giga przyps, gdybyśmy się rozdzielili.
Dobra, chodź, przyjdziemy się, poszukamy jakiegoś drzewa narąbać, zbudujemy obóz. O, kości. Wow, wow.
Dobra, już.
A mogę rzucać już potężne zaklęcia? Na przykład Ewada Kebaba?
Spermus totalus! Jeb ten dzban! Pierdolę dzbany!
Ha, żaden wazon się tu nie przetrwa.
Tego się nie spodziewałeś teraz, dzbanie. <laughs>
Co wy odpieracie? No chłopaki, musicie mi pomóc.
Uuu, co to za szyba? Czy mogę to od open jakoś? Użyj zaklęcia podstawowego.
Nie!
No i łobudów.
Dobra, co tu jest? Co się dzieje?
Przepaść? Ciekawe, czy jestem odporny na wysokość. A dobra, następnym razem to sprawdzę. Albo teraz! Hu!
Gdzie on kurwa jest? Halo!
Hu, jestem czarodziejem! Akrakadabra, czary mary! Hokus, fokus, pedag, ten.
O, jakiś wielki mag potężny. O kurwa, to będzie jakaś tragedia.
Powiedz mi, że światła blask.
W imieniu Merlina, co to było?
Ej, to jest chyba mowa Waszek.
Nie chcę czuć, jak boli strach. Chciałam.
Tak, to musi być mowa Waszek. Tylko ja to rozumiem. No.
To ja tu na was poczekam, okej? Bo to wcale nie tak, że mi miało nie być w ogóle w tej animacji. Co wy? No way. Idźcie se, idźcie.
Mogę tam wejść?
Chodź tu! O kurwa, hello?
Język Waszek nas przeteleportował do tej dziwnego pomieszczenia.
Czekaj, czy my jesteśmy...
Czy to jest bank Grizgronka?
Tak! O kurwa, jesteśmy w podziemiach! Gdzie jest kurwa krypta? Goblin Bankier!
Dzień dobry.
Witam! Halo, proszę wstawać, proszę nie spać.
Spokojnie, mamy czas.
Obudził się. Mikrocypek. <laughs> Z buzi bardzo miły. Moim zdaniem.
Coś mi się nie podoba. O, coś mi się nie podoba. Czemu mi się nie podoba ta osoba?
Zobacz, widzieliście, opaskę ma jakąś czerwoną. Przypomina mi to coś. Czyli coś jest k***a nie tak.
No i jesteśmy. Skrytka z Rongota.
Chuj fajna. Nie! Ale k***a jebana. Oni zawsze są tacy przebiegli. Skurwy.
O kurka, ciemnica.
Ciemność. Widzę ciemność.
Wyjebał korki komuś. Korkukus totalus!
Zadziałało. Halo? Mieszka tutaj ktoś w tej skrytce? Co to jest? Dziwne. Wygląda jak kałuża. Kałuża jakiegoś płynu. A, dotknę. Dobra, czas na naukę nowego zaklęcia. Lamus.
Dobra, jedziemy! Eza! Dobra.
Zaklęcie Lamus. Dobra, coś tu jest ukryte. Tutaj, na tym wielkiej, gigantycznej ścianie. Tylko jak to odkryć? Nie słyszę mowy waszek. Niedobrze. O, czy to jest złoty puchar? Ciekawe, czy dostanę za to jakieś 30 zł w Lombardzie, na pewno. Ale niczego tutaj nie ma. Dobra! Mubudup! O nie!
Dobra, co się dzieje? A! Wykupię!
Protego!
O Jezus, zaraz umrę.
Was! Was! O kurde, jaki potężny, potężny ten czarodziej. No i nic nie widać, światło zgasło.
No podziękuj mi, kurwa, że ich rozjebałem, halo.
Tak, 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 ale jest sprawa do załatwienia, zaraz wracam. Dobra, chodźmy za tymi świecącymi gównami. Świecące gówna, gdzie mnie prowadzicie? Tutaj? O kurwa, skrzynka z pieniędzmi, jednak warto było wchodzić tutaj. O kurczę, 35 złotych, ale fart. Pieniądze, tak, wybornie, o ile pieniędzy. Ale tutaj jest jakaś dziura. Debil by nie wdep... No dobra, w sumie?
Co to jest?
Chyba wbijamy, co nie? Uuu, fajne miejsce. Kurczę, zobaczmy, co to jest na środku.
To jest to, co się wrzuca chyba wspomnienia, nie?
Uuu, czy to jest wiszący dziwny kamyk?
Co mam na czole, co mam na czole? Twoją starą mam.
Czy to jest kamyk? Uwielbiam kamyki.
Jesteś specjalnym dzieckiem.
Tak.
O, kto to?
Na raz, dwa, trzy. Kongo to my na mieście.
O nie! O nie!
O nie.
Kongo TV przyszło! Z IRL-em, Mamy To ten z gazety. Stąd! To nie jest nasza wojna! <laughs> Spier... stąd!
Chodź szybko do tego magicznego portalu!
No witam.
No nareszcie, ileż można nas czekać?
Teleportacja, mistyfikacja,
Łatwo.
To był dopiero początek ich wspólnej przygody. Zamiast się pałętać po jakichś sringockich podziemiach, powinni iść na ceremonię przydziału.
O, ceremonia przydziału oczywiście. Jeszcze trochę się spóźnimy, a tego... Oj, tego byśmy nie chcieli.
Ja pier...
Koniec.